Twój dom będzie wolny od wilgoci. Już nigdy nie zobaczysz grzyba na swoich ścianach. Na początek weź 2 lub 3 cytryny. Płaską dłonią roluj cytryny w przód i tył. Dzięki temu wyciśniesz łatwiej i więcej soku z cytryny. Sok z cytryny ma silne właściwości przeciwbakteryjne i przeciwgrzybicze. Następnie przekrój cytrynę na pół i wyciśnij jej sok. Do uzyskanego soku dodaj jedną małą łyżkę czosnku granulowanego. Dzięki zawartej w czosnku alicynie hamuje on rozwój grzybów i pleśni. Całość dokładnie wymieszaj. Jeśli masz ciemny kolor ścian, możesz dodać kilka zmielonych goździków do mieszaniny. Powoli odcedź mieszankę do drugiego naczynia. Użyj do tego mokrą chusteczkę lub gazę. Weź plastikową butelkę z dozownikiem. Przelej płyny do butelki i dokładnie zakręć. Tak przygotowany płyn użyj w miejscach narażonych na pleśń oraz grzyby. Ten domowy płyn pomoże zwalczyć Ci problemy raz na zawsze. Zimą w domu nie mam wilgoci. Okna nie parują i nie czuć zapachu stęchlizny. Wystarczy, że w każdym pokoju mam go na parapecie. Na początku weź szklany, ozdobny pojemnik. Do jego wnętrza wsyp sól. Zwykła najtańsza sól kuchenna świetnie się sprawdzi. Ma ona właściwości pochłaniające wilgoć. Dodatkowo nie psuje się i może stać tygodniami. Następnie wlej do niej nakrętkę ulubionego płynu do prania. Dobrze, żeby miał intensywny zapach. Kolejnym składnikiem jest spirytus. Ma on właściwości odkażające, antygrzybiczne i antypleśniowe. Wlej 3 łyżki do pojemnika z solą. Tak przygotowany pojemnik postaw na parapacie okna. Głównie w tych pokojach, gdzie widzisz, że zimą woda zbiera się na szybach. Nie dosyć, że będzie wydobywać się z niego przyjemny zapach. Wszyscy będą pytać, co tak pięknie pachnie. To pomoże on pochłaniać nadmierną wilgoć z okna. Woda nie będzie się skraplać, a uszczelki okna nie będą pleśnieć. Ten trik stosuję w swoim domu już od kilku lat. Dzięki tej piance pozbędziesz się pleśni z okien. Zimą skraplająca się woda na szybach to znak ostrzegawczy. Jeśli zignorujesz problem, na ramach i uszczelkach szybko rozwinie się pleśń. Należy działać od razu, ponieważ pleśń rozprzestrzenia się błyskawicznie, a większe ilości są trudniejsze do usunięcia. Wilgoć, zaparowane okna i ciepłe pomieszczenia to idealne warunki dla jej rozwoju. Niesie ona poważne zagrożenie dla zdrowia. Pleśń na oknach można skutecznie usunąć bez chemicznych środków dostępnych w sklepach. Do atomizera wlej ocet i wodę w proporcjach 1 do 1. Do małej miski dodaj kilka łyżek sody oczyszczonej i wodę, tak aby powstała konsystencja pianki. Nałóż ją na uszczelki i miejsca pokryte pleśnią, a następnie dokładnie wyczyść szczoteczką. Teraz spryskaj całe okna roztworem octu z wodą i pozostaw na 15 minut. Na koniec użyj ścierki z mikrofibry. Ocet w połączeniu z sodą działa skutecznie na pleśń, nie powoduje alergii, a jego zapach szybko znika.